Dwieście lat to czasu szmat. A właśnie tyle minęło od wydania książki, w której opowiedziano historię rozpalającą wyobraźnię od tylu już pokoleń. A zaczęło się tak. Był rok tysiąc osiemset szesnasty. Nad Jeziorem Genewskim spotykali się wielcy angielskiej literatury romantycznej. LordByron, Percy Bysshe Shelley i jego żona MaryShelley oraz doktor Polidori. To ponoć Byron wpadł na pomysł, by czas wypełnić sobie opowiadaniem historii o duchach. I tak powstał pomysł na słynne dzieło napisane przez MaryShelley. Frankenstein, czyli Nowy Prometeusz. Wydano je w Londynie pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemnastego roku, a więc przypadająca dziś rocznica jest bardzo okrągła. Mieszanina romantycznej fascynacji wampiryzmem i osiągnięciami ówczesnej nauki, która powoli zmierzała do nowoczesności, zainspirowało powstanie dzieła o wydarciu tajemnicy śmierci i wieczności. W nieskończonej ilości wariantów powtarzane jest w literaturze, filmie, ale i w artykułach także tych popularno-naukowych, zwłaszcza tych podszytych genetyką. Ku uciesze, ale i pociesze nas, śmiertelnych dziedziców Prometeusza. Zakochaj się w antykwariatach. Akcja społeczna.